Cześć, witam. Dzisiaj mamy taką markę na tapecie. Jest to Opel Corsa jeden dwa. Silnik o oznaczeniu X E R. I teraz co tu się wydarzyło? No, co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że silnik, no, <laughs> nie wiem to powiedzieć, jest zepsuty. Ja sobie to trochę porozbierałem i teraz patrzcie, co to się stało. Zdejmuję tą pokrywę. Cyk. No i patrzcie tu. Pyk. O. I wałeczek piart. A dlaczego pękł? No tutaj widać, że nie wiem, albo się ten kanał po mojemu zaślepił i nie było smarowania, albo nie wiem, co tu się stało, ale widać, że ktoś tutaj za założył świeży rozrząd i świeże paski, zrobił całą e, serwis olejowy. No tak się to nie popisali fachowcy, nie wiem. No, to jest samochód z Finlandii. Patrzcie jeszcze tutaj taka ciekawostka, jak, jak się w Finlandii przeprowadza kabelki. Tutaj idą kabelki do jakichś takich, gdzie one to są? O, takie światełka były zamontowane pod zderzakiem. Nie wiem, co to jest, czy to była jakaś służba drogowa, czy coś. Ale tutaj jest najlepiej. Kabelek pyk, leci sobie tędy, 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 tędy. Tutaj i tutaj. Będzie widać? Nie będzie, aż wam pokażę, bo to jest naprawdę kabelki przeprowadzone. Widać? No widać, po fachowemu. Wszystko po fachowemu. No więc dzisiaj roz, rozbierzemy to i zobaczymy, czy tu pompa siadła oleju, czy co tu się wydarzyło. No i dobra, już mam przygotowane do montażu głowicy. Tutaj tą płaszczyznę przeleciałem papierem e, takim na, na, na klocku. Później dobrze odmuchałem. E, tutaj e, dałem trochę oleju, żeby to później po odpaleniu nie chodziło na sucho. No i dobra, i pamiętajcie, żeby tutaj koniecznie odtłuścić i głowicę, jedną stronę i drugą stronę przed montażem uszczelki, no i głowicy. Koniecznie trzeba to odtłuścić, żeby ta uszczelka dobrze przy, przywarła do jednego i drugiego. No więc mamy już y, winowajcę, czemu ten silnik, y, czemu wałek pękł i stanął. No to tak jak przypuszczałem, to jest pompa oleju. Ona tutaj w tych silnikach y, o, od X E R, bo wcześniej było X E... Kurczę, X E...
No nie wiem, nie, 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 nie przypomnę sobie, ale te, te silniki starsze, starszej generacji bez tych wariatorów, one miały inną pompę, taką właśnie podobną do Hyundai'a, z tego co pamiętam, i tam, yy, tam nie było takich delikatnych, a tutaj patrzcie, no tutaj jednak w tym, w tym, tutaj takie blaszki są i te blaszki tam, one się tutaj ruszają w tych, w tych takich rowkach, no ale tu jest tak mało tego, tego materiału, no że, że, że te pompy pękają, no i w tych Astrach J one pękały. A czemu, czemu ona pękła? Nie wiem, moim zdaniem ona nie pękła sama z siebie, tylko tam jak się wymienia rozrząd i a no, czy trzy koło pasowe, to ten całe, te całe kółko ono się opuszcza i nie jest, nie jest centralnie w tym otworze, w który wchodzi koło pasowe. I na, tak naprawdę to powinno się tam od dołu, trzeba zdjąć miskę i od dołu te koło no jakimś takim cienkim śrubokręcikiem pod, podciągnąć do góry, popchnąć, żeby ono było centralnie w, w tym otworze i wtedy wsadzić koło. No i podejrzewam, a tutaj był, tutaj ktoś widać świeżo wymieniał rozrząd, bo widać, że on jest nowy. No nie wiem, ile to przyjechało, no on jest taki, ten, ten, ten ślizg, to wszystko było widać nowe. No to nie, nie wiem, no to musiało się stać, nie wiem, od razu? Być może od razu to się stało. Być może od razu tutaj nie było ciśnienia oleju, tylko pytanie, czy, czy palił, palił się Aladdin, czy się nie palił, czy, czy ta czerwona kontrolka się paliła na desce i ktoś jechał, no bo tutaj było jechane do końca po prostu, no ktoś twardo jechał do końca, nawet widać po kole, po kole pasowym myślałem, że sobie, że będę mógł je zostawić, ale niestety musiałem też kupić drugie, bo no pompa stanęła, koło się kręciło i no i tutaj gdzie, gdzie ona jest osadzona, no wyżłobiło po prostu rów, no. Tu jest wyrobione i nawet, no nie wiem, no nie, no raczej nie, no może by i chodziło, może by nie chodziło, ale y, lepiej chuchać na zimne i kupiłem drugie koło, tak? Y, no i podejrzewam, że może był jakiś małolat na praktykach czy coś i nie wiedział i, i te koło wsadził tam, a ta pompa się opuściła, może mu nie chciało wejść, puknął młotkiem. A, albo może dobrze wsadził te koła, później pneumatem dopierniczał i, i, i ta pompa pękła, bo ja też zawsze, no znaczy nie zawsze, no ale często tam właśnie tą, te koło pasowe pneumatem dokręcam i nigdy jakiegoś tam nie było z tego powodu No, jakichś problemów. No a tutaj, tutaj ta pompa jest tak delikatna, że, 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 że nie będę przykręcał pneumatem, tylko przykręcę to, zrobię sobie jakiś taki, jakiś taki, uspawam sobie z, z płaskownika, żebym te koło mógł zablokować tutaj przez te otwory. No i kluczem dynamometrycznym tam podaję serwisówka, że to jest sto pięćdziesiąt niutonometrów chyba plus sześćdziesiąt stopni. No i ktoś jechał do końca, bo patrzcie, tutaj, tutaj jeszcze wałek ssący był, on jeszcze wszystko było dobrze, się kręci, mimo że nie miał ciśnienia, to on tutaj, tutaj się, tutaj te panewki są dobre, pa, wałek jest dobry, a w związku z tym podejrzewam, że tutaj na, na wałku wydechowym była wyższa temperatura, no i tutaj złapało ten wałek na środku i takiej tutaj temperatury dostał, że ten wałek po prostu pękł na środku, no i No i ten silnik, nie wiem, może chodził jeszcze na dwa cylindry, a może już nie chodził. No i stanął i dziękuję. I pozamiatane. Nawet chciałem tu, bo ta głowica, zobaczcie, jaka jest czyściutka. No ktoś naprawdę dbał o ten silnik. No i dbał i podejrzewam, że, że przez, przez jakiś tam, no nie, niefortunną naprawę, no wiadomo, każdy się myli, to też nie ma co tam, nie ma co tam mówić, że ktoś tam, nie wiem, paprok czy nie paprok, czy no wszyscy się mylimy, ja też się mylę, kurczę, też czasem dam, że tak powiem, przysłowiowej, przysłowiowego tyłka i tyle, i coś tam, no to jest przy, przy grzebaniu przy takich sprzętach, a jeszcze jak się robi jakiś samochód pierwszy raz, no to się wszystkiego też nie wie. Jeszcze tutaj, ja jeszcze założyłem drugą głowicę, kupiłem. Pompę wody, pompę, Boże, oleju też kupiłem drugą, no niestety tysiąc złotych. Musiałem kupić z całą tą, tą boczną płytą, bo no bo tam ta pompa już wyrobiła w, w tej, w tej, na tej, co jest w tej płycie, ta przylgnia pompy, no niestety już była wyłuszczona i no nawet jakbym kupił ten środek nowy, to to pewnie nie chodziłoby. I na co tutaj zwrócić uwagę? Tutaj trzeba zwrócić uwagę, że że ta głowica musi być względem bloku idealnie tutaj w, w linii pionowej, idealnie to się musi ta płaszczyzna zgrać. No ja tego na, na początku dobrze się w, w dobrym momencie zorientowałem, bo ja sobie tutaj te kołki ustalające tą głowicę posadziłem i myślałem, że już jest git i zacząłem ją przykręcać, ale tutaj zwróciłem uwagę, że, że nie. I, na, i mimo że są te kołki ustalające, to ta głowica ma jakiś taki delikatny, delikatny ruch i trzeba idealnie tutaj na tej płaszczyźnie, żeby ta płaszczyzna była idealnie no prosta, idealnie pion był idealny, żeby później ta płyta boczna tutaj doszła i żeby nie było wycieków oleju, no i tyle. Co tu jeszcze? No wiadomo, tu, tu gdzie jest głowica i tam gdzie jest płyta, Bo tu jest, tu nie ma panewek głównych takich jak w Hyundaiu, tylko jest taka płyta, więc tam trzeba trochę silikonu dać, jak tą, tą tutaj boczną uszczelkę się daje. Mm, co tutaj jeszcze? A no i koniecznie jak śruby przykręcacie, śruby dałem nowe, jak przykręcacie śruby, to koniecznie trzeba dać pod nie, podlać je olejem, żeby one, bo tak to mogą zacząć strzelać i... A że tu są te, nie wiem jak to się nazywa, no tak jak Torx, tylko odwrotnie, czyli wystaje nam Torx, tak? I nie, nie wiem jak się nazywają te, te łby, no one są dosyć delikatne, jak zaczną strzelać, to zaraz się obrobi, nawet jak jest, jak macie końcówkę taką dedykowaną, no i tyle. Hmm. Co tutaj jeszcze? No tutaj jest, jest jeszcze... A, no i tutaj jest blokada do rozrządu, to yy, do tych wariatorów, to tutaj zwróćcie uwagę, bo ten wariator, ten impulsator można ustawić w dwóch, w dwóch yy, pozycjach. Nie wiem, czy one w dwóch pozycjach by działały. W każdym bądź razie yy, tutaj, tutaj wcięcie w tym prawym jest w tym wariatorze. Nie wiem, pewnie będzie widać, czy nie będzie widać. Tu jest takie wcięcie, ono musi być na godzinie, no nie wiem, czwartej, piątej, tak? Tu takie wcięcie jak jest tutaj, to ono wychodzi w tym wariat, w tym impulsatorze tutaj na dole. Na godzinie, musi być na godzinie piątej. Piątej, czwartej, coś takiego. No i tyle, no i, no i składam dalej. Niestety tutaj, żeby powiesić ten silnik, bo teraz muszę zdjąć yy, miskę, a on stoi na misce, to muszę tu uzbroić wszystko z boku, posadzić go tutaj na tej łapie i dopiero zdjąć miskę, podważyć tą pompę, mimo że ja ją zalałem olejem, to i tak ten, te kółko mi spada na dół, więc y, muszę podważyć tam delikatnie i wtedy wsadzić koło, żeby nie było takiej lipy jak wcześniej. No i zobaczymy, no. Zdejmowałem tam panewki korbowodowe, bo no tak jak mówię, no, panewki główne to trzeba by całą tą płytę zdejmować na dole. No kurczę, strasznie dużo roboty. Stwierdziłem, że nie będę tego robił, to musiałbym zdjąć wał i to wszystko, e. No więc z, patrzyłem, panewki korbowodowe są dobre, jak nowe praktycznie, więc... No i cylindry też były dobre, a mimo że ten samochód ma dwieście tysięcy, a tamten Hyundai ma sto pięćdziesiąt i to moim zdaniem ten silnik jest w o wiele lepszym stanie niż tego Hyundai. No dobra, no składam dalej, no i co, i niedługo odpalamy, zobaczymy, czy to będzie chodziło, czy nie będzie. Mam nadzieję, że będzie, no. No więc tak, Corsa jest podkładana, odpala, ale jest jeden szkopuł, że tak odpala jak jest zimno i zimno było na dworzu, jak ją wystawiłem z garażu, to trzeba było tak trochę ją pokręcić i dopiero tam chyba, nie wiem, za trzecim, czwartym razem zaczęła pyrkać, pyrkać, pyrkać i dopiero się usta- ustabilizowała i już zaczęła chodzić i później już każde odpalenie było ok.
No i kurczę, no tak pomyślałem, co tu może być, jeżeli wystawiłem na, na dworzu, na dwór i, i słabo odpalała, no to pod, pierwszy podejrzany, no to jest czujnik temperatury. No i wziąłem sobie tutaj komputerek. O, proszę. Nie wiem, czy tu będzie widać. Na tym komputerku GoPro tak słabo. No ale musicie mi uwierzyć, że tutaj są, tu są dwa czujniki temperatury. Jeden jest na chłodnicy, a drugi jest tam przy silniku. No i jeden pokazuje dobrze osiem stopni, a drugi pokazuje trzydzieści dwa, ten co jest yy, przy silniku. No trzydzieści dwa, no to w żadnym wypadku on ty, tutaj nie ma trzydziestu dwóch stopni w garażu. Yy, a wcześniej jak go już tam przemierzałem, bo to teraz przyszedłem już drugi raz tutaj, żeby nagrać, to przecież wcześniej jak patrzyłem, to pokazywał czterdzieści stopni, czyli, czyli on w ogóle tam nie uwzględnia, że jest zimno i odpala tak jakby było ciepło i dlatego nie chce palić, no. No to przynajmniej tak, tak mi się wydaje. Zaraz mam już ten nowy ten czujniczek, zaraz go zmienię i zobaczymy wtedy, czy będzie, jak będzie pokazywać. I jutro rano zrobimy próbę, czy będzie dobrze odpalać, czy, czy dalej, czy dalej będzie kuleć i lipa. No i czujnik wymieniłem. I patrzcie, jest idealnie na silniku i na chłodnicy jedenaście stopni, czyli obydwa czujniki teraz są sprawne, dobrze pokazują. No i co? Jutro rano przyjdę. Już teraz go nie będę palił, bo tam założyłem nową pokrywę yy, głowicy, tą górną, tam z tą odmą i tam trochę silikonu dałem na łączenie, więc niech ten silikon sobie do jutra tam wyschnie. No i powinien jutro normalnie odpalić i już sprzęt powinien być sprawny i tyle. No i dobra. Yy, Jestem, no może nie rano, ale tu w garażu jest zimno, nie grzałem dzisiaj. Zaraz zobaczymy. Ile tu mamy? Nie wiem, czy to widać. siedem i pół stopnia. siedem i pół stopnia, no czyli nie za ciepło. No i palimy, zobaczymy zaraz. No, teraz to zupełnie inna gadka. Luks. Podsumowanie jest takie, że mimo że wymieniłem ten czujnik y, temperatury, to samochód dalej, jak jest zimny, to źle odpala. No i zacząłem tutaj drążyć temat, y, dlaczego tak jest. Y, akurat fakt, że miałem drugi taki, y, drugą taką samą Corsę, tylko tam był, y, tutaj jest y, silnik X R, a tam był X L chyba, L chyba na końcu. W każdym bądź razie wszystko, konstrukcja taka sama, tylko że różnią się mocami. No ale tutaj jest wszystko tak samo. No i wziąłem sobie tam ten komputerek, podłączyłem i zobaczyłem wszystkie Parametry na zimnym silniku. Wszystko idealnie jest tak samo jak w tamtej, a tamta odpala dobrze. Nie podobało mi się tylko tutaj, tutaj jest taki mm, zawór E, E, E F A P, E, E W A P czy coś takiego. Jak tam próbowałem go otworzyć czy zamknąć, to on nie reagował. No i zobaczyłem sobie w inter i a i jeszcze ten samochód jak nie chciał odpalić, jak był zimny, to później jak zapalił, to czuć było, że on ma za dużo paliwa. Za dużo, tak jakby był zalany i dopiero trzeba było go dłużej pokręcić, żeby on palił. Później nawet jak się zgasiło, to on jeszcze nie od razu gaz, tylko tak jakby jeszcze miał nagromadzenie gazów. No i dlatego wzbudziło podejrzenie ten, ten zawór, a ten zawór to on odcina i, i do, dostarcza dopływ odpowietrzenia zbiornika paliwa. No więc tak właśnie pomyślałem, że może być tak, że on nie zamyka i te, te opary z tego zbiornika e, idą tutaj właśnie, nachodzą tutaj jak długo stoi do, e, do kolektora ssącego i przez to on ma ciężko zapalić. No i bingo! I tutaj mam ten stary, e, stary zawór. I to tak samo dotyczy Astry J z tymi silnikami, czy turbo, czy bez turbo. I teraz tak, po czym poznać, że ten zawór jest nie, niedobry? Po tym poznać, że tutaj jak dmuchniecie w niego, to on jak jest odłączony, to powinien być zamknięty, czyli nie powinien przepuszczać powietrza. Jak dmuchniecie w niego i on normalnie powietrze przelatuje, to znaczy, że jest kibel i jest do wyrzucenia. Jeszcze, ja jeszcze jedną rzecz, to ja tak zrobiłem, że po prostu wypiąłem ten zawór i tutaj zaślepiłem sobie ten, zaślepiłem ten króciec z kolektora ssącego i zaślepiłem na wszelki wypadek te, te opary z, z baku i postał, nie wiem, z tydzień czasu podszedłem, cyk i pali, kurczę, bez problemu i nie ma już tego właśnie efektu takiego, yy, czuć, że ma ciężko, bo po prostu ma za dużo, za dużo tych oparów tego paliwa i dlatego miał ciężko zapalić, więc wymieniłem ten, ten czujnik. Yy, tutaj nie wiem, czy będzie, to na GoPro to nie będzie widać, ale na oryginalny, oryginalny boschowski taki z G M, jak idzie na pierwszy montaż, kosztował chyba, nie wiem, sto, tam dziesięć złotych na wiadomo gdzie, na portalu wymienionej, pali, wszystko jest git. Więc jak będziecie mieli taki problem, że, że yy, tak jak mówię, czy, czy Corsa yy, od X E R, czyli od, od tego, co tutaj są te wariatory, Czy Astra J, tam w Astrze J chyba było jeden cztery, też taki silnik bez turbo i z turbo, to jak na zimnym nie chce palić, to pierwsza rzecz sprawdźcie ten czujnik temperatury, czy on nie oszukuje, który, który jest tutaj na tym króćcu, który wychodzi z głowicy, i drugi jest na, na chłodnicy. Czy one pokazują te same wartości? Jak będzie ok, to od razu wyjmijcie ten, ten zaworek E F A P, czy tam E W A P, on tak się nazywa, i dmuchnijcie w niego i sprawdźcie, czy, czy jest przelot, czy nie ma. Jak będzie przelot, to wiadomo, że jest do wymiany i, i samochód będzie z powrotem dobrze chodził normalnie. Nie będzie cyrków, że jak jest zimny, to nie będzie chciał zapalić, trzeba będzie go kręcić i kręcić. No i tyle. I to by było na tyle z, z Corsą. Dzięki za oglądanie. Dajcie jak zwykle jakiegoś subika na, na zachętę, bo tam się ten kanał jakoś, no nie wiem, nie ma jakoś tam nie, tych oglądań, tego wszystkiego, jakoś nie ma motywacji do dalszego nagrywania. Jakby było więcej tych subów, to na pewno człowiek by więcej nagrywał jakichś takich ciekawostek warsztatowych. Jak się poglądało, jak się podobało, to dajcie jak jeszcze raz subika, czy tam łapkę w górę, komentarz dla zasięgu, co w ogóle myślicie o, o tych silnikach właśnie oplowskich, o, co w ogóle myślicie o marce Opel, bo no tak to różnie z tym bywa. Chociaż te, te Corsy D są raczej chyba dobre, no one mają jeden jeszcze taki problem, że mają tę wysoką, chodzą w wysokiej temperaturze. Wiem, że są teraz jakieś tam, wgrywają mapy, żeby obniżyć te temperatury i to się wszystko, to około ponad sto stopni jest normalna temperatura dla tego silnika i to jest trochę lipa. Wiem, że są jakieś takie triki, że, że wgrywają mapy na obniżenie tych, tych, tych temperatur w tym samochodzie, no ale to ja nie wiem, nie wiem, jakie macie doświadczenia wy. Ja tego nie robiłem, jakoś mamy w rodzinie taką Corsę, tylko właśnie z tym silnikiem yy, yy, słabszym i on chodzi. Chociaż tam już też yy, uszczelkę pod głowicę dmuchnęło musiałem robić, więc no może właśnie dlatego. Dobra, jeszcze raz nie przedłużając, dzięki za oglądanie. Yy, do następnego, do następnych filmików. Yy, jeszcze raz dajcie subika na zachętę do nagrywania następnych nagrywek, ciekawostek warsztatowych, czy tam jak zwał, tak zwał. Dzięki za oglądanie. Cześć.